Kolejna osoba nas opuściła. Będziemy za tobą tęsknić, Sabrino. Cieszę się jednak, że nadal tu jesteśmy. Życzę wam powodzenia, koleżanki. Ciekawe, jakie dzisiaj wyzwanie nas czeka. Uwaga, uczestniczki proszone są do następnego pomieszczenia. Witajcie, moje drogie panie, waszym dzisiejszym zadaniem będzie transformacja celebryty. Pary wybierać będzie Pixie, a teraz przywitajcie celebrytów. Przed wami RuPaul, Claudeliza, Maryla Rodowicz, Beata Kozidrak oraz Kim Drzeni. A więc, Pixie. Jak podzielisz grupy? Dla siebie wezmę Klaudię. Dla Zenko Marylę Rodowicz, dla Rachel RuPaula, dla Rossy Beatę Kozidrak, a dla Wachdziny Drzeni. Dobrze, kochani. Zajrzę do was za jakiś czas. Powodzenia. Witaj, Drzeni. Hejka. Myślę, że będzie nam się świetnie pracowało. Myślałam o czymś bardziej szalonym. Może transformacja trochę bardziej w stronę cosplayu? Myślę, że to dobry pomysł, będziemy bardzo oryginalne. Cześć, Klaudio. Witaj, Pixie, jestem twoją wielką fanką. Bardzo mi miło. Jeśli chodzi o transformację, myślę, że chciałabym zrobić coś w moim stylu, wiesz, funky. Tak, to świetny pomysł. Zawsze chciałam zobaczyć siebie w takiej odsłonie. Nie mogę się doczekać.
Witajcie, znowu. Cześć Drzeni, cześć Wa. Powiedzcie mi proszę, co wymyśliłyście? W mojej głowie pojawił się pomysł Tarzana oraz jego kobiety, w zwierzęcych wzorach. O, brzmi świetnie, mam nadzieję, że wam się uda. Ashley, dziękuję ci za zaproszenie do show, wiele to dla mnie znaczy. Nie ma za co, Jenny, przyjemność po mojej stronie. Witajcie Claudio i Pixie, powiedzcie mi, co wymyśliłyście. Myślałam o czymś w moim stylu, w stylu funky. Chcę, żeby transformacja była bardzo kolorowa, ale zarazem stylowa i oryginalna. Brzmi ciekawie, nie mogę się doczekać, aż zobaczę was na wybiegu.
Charisma, uniqueness, nerve and talent.
Witajcie widzowie. Dzisiaj poprosiłam moje uczestniczki o przerobienie wizerunku znanych celebrytów. Zobaczmy, co wytworzyły w kolejności Pixie, Rossa, Zenko, Rachel i Wawgina. Jako pierwsze Pixie i Claudeliza.
Looking like the boy. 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 Looking like the boy.
Następnie Rossa i Beata Kozidrak.
Looking like the boy. Looking like the boy. Looking like the boy. Looking like the boy. Looking like the boy.
A teraz Zenko Umin oraz Marila Rottenwitch.
Looking like the boy. Looking like the boy. Looking like the boy. Looking like the boy. Looking like the boy.
Przed wami Rachel oraz RuPaul.
Looking like the boy. Looking like the boy.
I jako ostatnie Wagina i Jenny. Zacznijmy więc ocenianie. Bezpieczne są Rossa oraz Pixie. Zenko. Gratuluję. Jesteś zwycięzcą dzisiejszego wyzwania. Jednak należy do ciebie także wybór, kogo wyeliminujesz dzisiaj z programu. To bardzo trudny wybór. Rachel i Wagina to moje bliskie przyjaciółki, jednak myślę, że decyduję się wyeliminować Wagin. Przykro mi Wa, ale decyzja zapadła, dziękujemy ci za udział.